Zapierdalać powodzonka życzę. To jest wasze święto, pracowaliście na to cały sezon. Zostawcie serducho i robimy swoje.
Postawić bramkę jedną, w sobotę drugą, ale nie ma nikogo, kto dzisiaj przychodzi obojętnie obok meczu. Każdy zapierdala, nie odstawiamy nogi, idziemy na nich po swoje.
Idziemy,
Panowie, kto wygra mecz?
Gdzieś przez te 3 dni skupiać, przykładać. Za 3 dni mamy zajebistą robotę do zrobienia, ale u nich. Dzięki za dzisiaj, bo kupę zdrowia, kupę serducha, wszystkiego zostawione. Szacunek dla was, dziękuję bardzo. Brawo, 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 panowie.